Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj robimy chipsy beztłuszczowe, ziemniaczane, można je także zrobić z innych warzyw, bardzo proste do przygotowania, o czym się za chwilę przekonacie. A są takie proste do przygotowania, dlatego że skorzystam tutaj z mikrofalówki. Oczywiście do przygotowania chipsów warzywnych potrzebuję warzywa, ziemniaki, buraki, marchew, pietruszka, seler. Każdy z tych wymienionych się tutaj sprawdzą. Pokażę na przykładzie ziemniaków, a na końcu pokażę kilka propozycji z innych warzyw. Ziemniaki można obrać lub dokładnie wyszorować i osuszyć i pokroić w cienkie plastry ze skórą. Moja skórka jest bardzo ładna, więc ja kroję ze skórą. Chipsy będą ładniej wyglądały, no i nam ta skórka nie przeszkadza. Ale jak wspominam, można je spokojnie obrać i dalej postępować tak samo. Kroję je teraz w bardzo cienkie plastry z pomocą szatkownicy lub bardzo ostrym nożem na desce. Kroję po prostu w cienkie plastry. Ja korzystam z takiego urządzenia, bo idzie mi to naprawdę raz, dwa. No i mam zabezpieczone palce. No i ziemniaki już pokrojone w cienkie plastry. Wkładam je teraz do miski z zimną wodą i dokładnie płuczę, tak żeby z tej powierzchni cięcia wypłukać skrobię. Te opłukane plasterki układam na czystym ręczniku kuchennym, osuszam i są gotowe do dalszego etapu. Można je upiec w piekarniku, ale będzie to trwało zdecydowanie dłużej, bo około trzydziestu do czterdziestu minut w zależności od tego, jaki macie piekarnik. Ja dzisiaj skorzystam z mikrofalówki. Jest to naprawdę sprawdzony i bardzo szybki sposób, kiedy mamy ochotę na szybką przekąskę, a nie chcemy sięgnąć po klasyczne, bardzo tłuste i kaloryczne chipsy. Wyjmuję tackę z mikrofali, wykładam ją podwójną bądź potrójną warstwą ręczników papierowych i na tym ręczniku papierowym układam osuszone plastry ziemniaków. Można dachówkowo, bo one i tak będą się lekko kurczyły, zatem te plastry mogą na siebie lekko nachodzić, ale staram się nie układać tak bezpośrednio jednego na drugim, tylko tak, jak mówię, mogą dachówkowo na siebie nachodzić. I posypuję z wierzchu ulubionymi przyprawami. W wersji najprostszej po prostu sama tylko sól. Może być i sól i pieprz, mogą być ulubione zioła, sól i czerwona papryka, słodka lub ostra. Ja dzisiaj posolę i solidnie przypruszę ostrą czerwoną papryką. Chipsy będą pikantne. Tak to wygląda. No i wstawiam teraz do mikrofalówki. Zamykam i włączam ją na najwyższą moc. U mnie jest to dziewięćset watów, ale to może być sto procent, no nie wiem, w zależności od tego, jak, jaką macie mikrofalówkę, na najwyższą moc. I teraz w zależności od tego, jaką macie mikrofalę, to myślę, że po jednej czy dwóch próbach wyczujecie wasz czas mikrofalowania chipsów. One się powinny upiec. U mnie trwa to sześć minut i po sześciu minutach na mocy dziewięćset watów wyglądają tak. Wyjmuję teraz tackę z mikrofali, chipsy przewracam na drugą stronę. Z drugiej strony doprawiam dokładnie tak jak z tej pierwszej, czyli u mnie sól i ostra papryka. Wsuwam do mikrofalówki i daję chipsom kolejne cztery minuty, moc także dziewięćset watów.
I po tym czasie wyglądają tak. Przepięknie pachną, naprawdę bardzo ziemniaczany zapach w kuchni, takich przyjemnie, mocno przypieczonych ziemniaków. Jak sami widzieliście, chipsy są bardzo chrupkie. Te mocno zrumienione, chrupkie zdejmuję z tacki. Jeśli część jest jeszcze taka lekko miękka, można je dostawić i jeszcze minutę bądź dwie potrzymać w mikrofali na tej samej mocy. Naprawdę trzeba obserwować do czasu, kiedy będą takie chrupiące. Wyjmuję, przekładam na talerz i można podawać. Ja zazwyczaj robię takie chipsy na bieżącą potrzebę, czyli wtedy, kiedy od razu po zrobieniu są zjadane, ale sprawdziłam, można je przechowywać nawet trzy cztery dni pod warunkiem, że zamkniemy je w szczelnym pojemniku z pokrywką. No i tak się prezentują. Zapewniam, są przesmaczne i jak sami widzieliście, bardzo proste do zrobienia. To tylko piętnaście minut i możemy cieszyć się domowymi, beztłuszczowymi chipsami doprawionymi dokładnie tak, jak lubimy, bądź tak, jak akurat mamy ochotę. No i w ten sam sposób można szykować także pozostałe warzywa, buraki, marchew, seler i pietruszka. Oczywiście te chipsy będą miały taki mocniejszy, skondensowany smak tych warzyw, z których powstały. Marchew jest taka lekko goryczkowa, ale naprawdę bardzo smaczna i dobrze pasuje na przykład z cynamonem i solą, ale oczywiście doprawiać można ją dowolnie, podobnie jak inne warzywa. W ostateczności wystarczy tylko sól, czasami sól i pieprz, a reszta co Wam w duszy zagra. W przypadku pozostałych warzyw trzeba wyczuć czas pieczenia, tego mikrofalowania, bo w zależności od mikrofali, tak jak w przypadku ziemniaków, może to wyglądać inaczej, ale myślę, że po pierwszym czy po drugim razie z pewnością złapiecie Wasz czas i szybko będziecie cieszyć się chrupiącymi warzywami, które są świetną imitacją i alternatywą dla klasycznych tłustych chipsów. Teraz tak, dopowiem jeszcze, że te cieniutko pokrojone warzywa można przed włożeniem do mikrofali natłuścić, na przykład pędzelkiem, bądź tak rozsmarować w dłoniach i delikatnie natłuścić je olejem, oliwą, bądź roztopionym masłem. Są wtedy takie, no nie wiem, może bardziej chrupiące i smaczniejsze, ale jeśli nie chcecie wnosić tutaj tłuszczu, to nie jest on niezbędny. Jak sami widzieliście, specjalnie pokazałam bez tłuszczu, chipsy są chrupiące i udadzą się także bez dodatku tłuszczu, więc nie jest to konieczne, ale można. I druga rzecz, ja nie opiekam tych chipsów w mikrofali, czyli nie włączam tej funkcji opiekania. Niektóre mikrofalówki mają funkcję opiekacza. To jest po prostu zwykłe mikrofalowanie na najwyższej mocy. Czyli po prostu gotujemy tak długo, aż odparują i zaczną się przypiekać. No i w efekcie otrzymujemy właśnie takie przepyszne, warzywne chipsy. I od razu powiem, że z trzech pokazanych marchew, buraki, ziemniaki najłatwiej, najprościej i najszybciej i najbardziej bezproblemowo robi się ziemniaki, bo w zasadzie dziesięć minut, znaczy u mnie sześć minut na jednej stronie, cztery minuty na drugiej stronie i gotowe. Wyglądają tak. A najbardziej smakują mi buraki, tyle że buraki są najbardziej czasochłonne, trzeba je e, trzymać w mikrofalówce najdłużej i kilkukrotnie przewracać z jednej strony na drugą i nie odchodzić, pilnować, bo bardzo łatwo się palą, chyba ze względu na to, że są słodkie i w środku jest cukier, więc cały czas należy być w pobliżu. Mm. Posłuchajcie tego. Lekko słone, pikantne i po prostu przepyszne. No cóż, ja biorę moją deskę beztłuszczowych chipsów, a jeśli macie na takie ochotę, to gorąco zachęcam do wypróbowania tego sposobu w Waszym domu. Smacznego!